Koziorożcu, oto Twoje czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym filmie opowiem Ci, co sprawi, że będziesz szczęśliwy, szczęśliwa w tym miesiącu, co tam słychać w pracy i w miłości. Dziś używam wyroczni e, liści herbacianych. E, to jest wielka talia, a zatem tasuję ją po połowie. Dobrze, zaczynajmy. Dobrze, koziorożcu, zobaczmy Twoje czytanie. Zaczniemy od rzędu, który mówi nam o tym, co przyniesie Ci najwięcej szczęścia i radości we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I mamy tutaj trzy karty. Karta, która mówi o tym, że jesteś uwikłany w jakieś sprawy związane z prawem, dokumentami. Karta, która mówi o tym, że warto, żebyś poświęcał więcej uwagi swojej pracy. I też karta, która mówi o tym, że czujesz, że czegoś brakuje w Twoim życiu. Może to być miłość, pieniądze lub cel. I kochani, widzę tutaj sytuację dla niektórych z Was. Bierzcie to, co z Wami rezonuje, to jest czytanie kolektywne, ale macie tutaj jakąś sprawę, może prawną, może pozew. To może być związane z Waszą pracą, bo tutaj ta karta pracy pokazała się, żeby w szczególności zwracać uwagę na swoją pracę. I tutaj widzę jakieś spory. I ten spór toczy się już przez jakiś czas. Widzę tutaj dla wielu z Was jakiegoś niesprawiedliwego pracodawcę, mobbing, nadużycia. Oczywiście bierz to, co z Tobą rezonuje. I tu się coś wydarzyło takiego, ale teraz w końcu ta sprawa zostaje rozwiązana i Twoja krzywda, słyszę, w jakiś sposób zostaje naprawiona, Masz takie poczucie, uff, w końcu nie zwariowałem, nie zwariowałam, yy, wiedziałam, wiedziałem, że robiłem dobrze i to yy, rozwiązanie tego konfliktu to pokazuje, więc jest taka ulga, dlatego to jest, tutaj te karty są yy, w tym rzędzie szczęścia. Ale dlaczego to się stało? Wszechświat podpowiada, że utknąłeś bądź utknęłaś w schemacie myślowym połączonym z brakiem, ze strachem. O tym mówi ta karta, która mówi, że czujesz, że czegoś Ci brakuje. No i właśnie Wszechświat podpowiada, że dobrze by było skupić się nad sposobem, w jaki myślisz, nad Twoimi schematami myślowymi i jak, jakie masz myśli, jak się rano budzisz, bo my mamy na to wpływ, możemy te myśli kreować świadomie. I jeśli potrzebujesz pomocy w tym temacie, to zapraszam Cię na mój film z codziennymi afirmacjami obfitości, które pomogą Ci zmienić Twoje stare schematy myślowe. Jeśli to z Tobą rezonuje, to link do tego filmu będzie na koniec tego czytania, ale na razie wróćmy do Twojej wiadomości. Także Wszechświat prosi, jeśli chcesz, żeby Twoja sytuacja w życiu, finansowa, w miłości też widzę to samo, żeby się zmieniła, to zacznij od siebie, zacznij pracować nad tym, w jaki sposób myślisz i co czujesz. Koziorożce, a teraz zobaczmy, co tam słychać w pracy. Jeżeli chodzi o pracę, to będzie intensywnie. Właściwie można to powiedzieć o wszystkich poziomach Waszego życia. Tutaj są intensywne energie, ale w pracy, w pracy mamy tutaj w tym rzędzie dwie karty dla Ciebie, koziorożcu. Góra, która mówi o bardzo dużym wyzwaniu do pokonania w tym miesiącu w pracy. Mamy też kartę sowy, która mówi o tym, jak możecie sobie z tym poradzić. Także tutaj czuję, że to wyzwanie może być połączone z tą sprawą prawną, czy tam z tym konfliktem. Nie musi być, bierz to, co z Tobą rezonuje, ale coś tutaj jest dużego do ogarnięcia, <laughs> że tak powiem, i trzeba będzie naprawdę się na tym skupić, tak? Ale właśnie to, że się na tym skupicie i uda Wam się pokonać to duże wyzwanie, wykonać je, to też Wam przyniesie dużo radości, także warto. I w jaki sposób to zrobicie? Co to może być? To może być jakiś projekt, jeżeli to nie jest ta sytuacja tutaj, o której mówiłam wcześniej, to może być jakiś projekt nowy, skomplikowany. Dostosuj to do siebie i Jak tutaj sobie z tym poradzić? Karta sowy mówi o dobrych radach od mądrej osoby. Także w tym miesiącu naprawdę upewnij się, że otaczasz się ludźmi, bądź spędzasz czas z jedną osobą, to już dostosuj do siebie, z kimś, przebywaj z kimś, kto jest mądry, ma doświadczenie życiowe, jeżeli chodzi o Twoją ścieżkę kariery, ufasz tej osobie, bo ta osoba będzie Twoim nauczycielem i pomoże Ci to wyzwanie wykonać i przyniesie Ci to dużo szczęścia. Koziorożce, a teraz porozmawiamy o miłości. W miłości też dużo się dzieje, aż cztery karty macie. Macie kartę, która mówi o tym, że czekacie na jakieś wiadomości, paczkę, list. I tutaj widzę, że to też się może łączyć z tą sprawą prawną w miłości. E, może czekacie na jakieś dokumenty, może pozwolenie na ślub, a może to jest paszport, bo chcecie polecieć do ukochanej, ukochanego, może to są jakieś inne dokumenty imigracyjne. Dostosuj to do siebie, cokolwiek to jest, otrzymujesz to, tak? Bo tu są te newsy, dokumenty, listy, a tutaj jest prawo i to prawo ma Ci przynieść dużo szczęścia, a zatem otrzymujesz to, na co czekasz. Jednak w Twoim polu, tutaj w temacie miłości też są jakieś niskowibracyjne energie, bo jest karta szczura, która mówi o tym, że ktoś za Twoimi plecami knuje przeciwko Tobie. I to może być tak, że nie wiem, poznałeś, poznałaś kogoś niedawno nowego, albo już z kimś jesteś i komuś to się nie podoba, jest zazdrosny, cokolwiek to jest i oni tam knują, żeby to się nie wydarzyło, żeby was skłócić, cokolwiek, tak? Ale słyszę, żebyś nie przejmował, nie przejmowała się, ponieważ te niskie energie już są na wyjściu z Twojego życia. Oczywiście, jeśli właśnie zaczniesz pracować nad swoimi schematami myślowymi, tak? Więc tu nie ma czego się bać i pamiętaj, że w życiu miłosnym i w ogóle w swoim całym życiu pamiętaj, żeby szanować siebie. I wtedy szacunek przyjdzie do Ciebie i słyszę, że szacunek w miłości przychodzi do Ciebie, bądź już jest ta relacja, w której jesteś, albo sytuacja, albo kogoś, kogo poznasz niebawem. Bierz to, co z Tobą rezonuje. Może być nietypowa, inne kultury, inne religie, inne kraje, bierz to, co z Tobą rezonuje. I nie jest to tak łatwo wtedy w tej relacji, kiedy są takie przeszkody takiego formatu i to wymaga od obu stron takiej wytrwałości. I o tym mówi karta flagi. Nie daj się skusić na łatwe rozwiązania, czyli nie daj się skusić na łatwe rozwiązania w miłości. Może sobie myślisz, kurczę, ten dystans jest tak męczący, może dam sobie spokój, znajdę kogoś tutaj. I tutaj wszechświat mówi, no jeżeli podejmiesz taką decyzję, no to będziesz bardziej bliżej tej energii niższej, pójścia na łatwiznę, a ominą Cię te piękne rzeczy związane z szacunkiem i miłością, które idą w Twoją stronę. Także warto postawić na swoim, mimo że może komuś to się nie podoba, albo mimo że jest trudno, bo naprawdę, naprawdę będzie warto. Koziorożcu, jeśli to z Tobą rezonuje, to polub ten film, skomentuj go, wyślij do kogoś, a jeśli chcesz wygrać darmowe prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Jeśli chcesz popracować nad swoimi schematami myślowymi dotyczącymi obfitości, przetransformować poczucie braku w obfitość, to zapraszam Cię na moje codzienne afirmacje. Ten film pojawia się na ekranie. A jeśli chcesz bardziej szanować siebie i, co za tym idzie, kochać siebie, to zapraszam Cię na afirmacje miłości, które też pojawiają się na ekranie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.